Witam, olo, cześć, siemanko, nazywam się JustMrMatthew, witam was w kolejnym odcinku z gry Reksio i Czarodzieje, witam was na moim pokładzie. W poprzednim odcinku oczywiście dalej znajdowaliśmy się i dalej znajdujemy się w krainie bajek. Pomogliśmy Królewnie Śniegu pozbyć się. Spowodowaliśmy, że smok, który ział ogniem i ponieważ był truty siarką od Szewczyka Dratewki, spowodowaliśmy, że przestał ziać ogniem i przestał roztapiać dom Królewny Śniegu. Aktualnie musimy znaleźć dla niej nowy dom, nowy pałac. Także wczytujemy sobie grę.
Czy na pewno tak?
I teraz tak, ostatnio dostaliśmy zatrute jabłko od Królewny Śnieżki, której odzyskaliśmy siedmiu krasnoludków. Wydaje mi się, że musimy, może jestem idiotą, ale wydaje mi się, że musimy je dostarczyć do tego posągu, który tak blokował nam drogę. Tego w sensie z kamienia, nie? To tak stał na środku przed papugami. O, może kojarzycie, o który mi chodzi.
<laughs> Chyba lepiej rzeczywiście się nie zbliżać.
A może jednak...
Au! Myślisz, że się uda?
Tak teraz wpadłem na ten pomysł na żywca. Tylko niech ten Jerzyk wróci. Ja może jednak na wszelki wypadek odejdę. <laughs> Dawaj, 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 bierz go. O! Umrze?
Jak ja być śpią.
Nie. Jaki ja być śpiący. A faktycznie, bo zatrute jabłko powodowało wieczny sen.
No to dobranoc.
Czyli teoretycznie umarł. Coś tu mamy? Tutaj się coś świeci, chyba. Tak. A jak żeby inaczej?
Minąwszy olbrzyma, bohaterowie wkroczyli na obszerną polanę.
Toż to słynny Shreksio! No kto by się spodziewał?
Shreksio. <laughs> Shreksio. Reksio ze Shrekiem połączony.
O ile zrozumiałem, chcesz opuścić krainę bajek, tak?
Chodźmy.
O, bo czujesz, że tu nie pasujesz, tak?
Tak. Tak.
Przepraszam, że się wtrącę. Wyruszasz w szeroki świat, Shreksiu?
O, Kamek się odzywa.
Fascynujące.
Czyli jeśli znajdziemy ci przyjaciela, towarzysza podróży oraz zapas prowiantu, to zostawisz nam w spadku swoją norę, tak?
W spadku Norę, a Norę chyba chciała ta kura, co miała magiczny grzbiet, tylko poczekajcie. To może być prowiant od kapturka.
A oto obiecany koszyk prowiantu.
A bierz to. A jeżeli chodzi o kompana do podróży, to taka zafascynowana, podniecona był kamyk, ale ten kamyk to ona, więc był kamyk, była kamyk.
Mam tu dla ciebie idealnego przyjaciela, towarzysza wszelkich podróży.
<laughs> No.
Shreksiu, poznaj gadający kamień, który mówi.
Bierz Shreksiu. Wow, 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 wow.
Przepraszam, mogę coś powiedzieć?
Nie.
Nie możesz. No dokładnie.
Powodzenia, Shreksiu.
Dobrze, Kretes.
Opiekuj się gadającym kamieniem.
<laughs>
Dobrze zrozumiałem, że akt własności nory znajdziemy wewnątrz, tak?
Przepraszam, że was opuszczam, przyjaciele.
Kretes.
No nie ma sprawy. Nigdy nie sądziłem, że poznam samego Shreksia.
Shreksio, Kretes mój człowiek. Mogę coś powiedzieć? Nie. Idź, kamyku, uciekaj z paduwa.
Chyba.
Idziemy po akt własności.
No, zbadajmy tę norę.
Akt własności.
Ale nora.
O, tutaj jest akt własności.
Co? Znowu?
O! To powiem wam, że już dawno nie walczyłem i nie wiem, jak się walczy. Kurde, spróbuję tym. Wygrywa. Jak się czarowało sen? Tak? Tak. Kurde. Kurde, kurde, kurde. Nie pamiętam.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa. Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
O matku, jak ja się przestraszyłem.
Powiem wam, że zapomniałem czarów.
Wszystko w porządku?
I nie pamiętam, jak się chociażby usypiało. Może my to było, my chyba. Ja w drugą stronę robiłem, a to powinno być my. Kurde. Tylko że Reksio mi nie chce wyczarować my. Dawaj, Reksio, dawaj, Reksio, bo jak ona zacznie... Dobrze. Jeszcze trzeci raz, Reksio, no dawaj. Kurde, padłem.
A few moments later.
Upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Uff. Czyli to jest upiorna kura, dobra, tak to się nazywa, upiorna kura. Ja sobie to zapiszę, bo mnie to zaczyna drażnić.
Zmień głos, czy na pewno tak.
Tak, chcę zapisać grę tutaj, tutaj, gdzie wychodzicie wy.
Kontynuuj grę.
A oto rzeczony akt własności nory.
Tutaj coś jeszcze jest. Świeczki nie weźmiemy. Chociaż tu pewnie wosk z uszu Shreksia. <laughs> Shreksio, Boże, jak to brzmi żałośnie. Dobra, tutaj nic nie ma, bo to jest chyba wejście. Tak, to jest wejście do domu. Więc musimy przejść teraz i wrócić do kury. I to chyba będzie w dół. Tutaj mi się wydaje. I tu będziemy mijali smoka najpierw, tego co się ogniem. Od Szewczyka Dretewki i od Królewny Śniegu. A, jeszcze Szewczyk Dretewka, faktycznie.
I ta, jak ona była, księżniczka na ziarnku grochu, tak ona się chyba nazywała, nie pamiętam, nie ogarniam tych księżniczek Disneya, tylko to takie podstawowe, a dla mnie ona nie jest podstawowa i nie wiem, czy w ogóle Disneya, chyba nie. Siemano, mam dla ciebie coś. Oj, nie tło, nie tło, jak tu zamknąć? Tędy chyba. Masz. No.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Oficjalnie przekazuję ci, Babo Jago, akt własności nory, uprzednio zamieszkałej przez Shreksia.
Norę Shreksia. <laughs> Tu perły są w ogóle.
Ola Boga! Tyle szczęścia naraz! Dziękuję wam, Jasiu i Małgosiu. Proszę, oto obiecana nagroda. Magiczny grzebień.
Mam...
Jeśli rzucicie go za plecy, natychmiast wyrośnie tam gęsty las.
To?
Zaprowadzi was do bajecznego skarbu, o którym wspomniałam wcześniej.
No dobra, tylko gdzie go rzucić? Może tutaj spróbuję na tego wielkiego olbrzyma. Może to wcale nie wyczaruje lasu, a go odblokuje.
No, skoro mamy rzucić go za plecy, to chyba właśnie za te plecy.
Znaczy odczaruje. O, no. No chyba, że... O! A, bo to cień.
Nareszcie wolny. Teraz będę grabił, palił i pożerał.
To ten sam głos co Smokręt, kojarzycie?
Drżyjcie!
Ten sam dubbingowiec.
Oś ty w kopiec wkopany.
Miałem mówić, że pewnie wyrośnie las... Idiota. Miałem mówić, że pewnie wyrośnie las i drzewa go podniosą. Zapomniałem, że on potrzebuje cienia, ale jest tak głupi, że wskoczył znów w słońce. No ale... Co ja poradzę? Nic nie poradzę.
Do 100 beczek zwietrzałego grogu. Musi być, że zawędrowaliśmy do sezamu pełnego bajecznych skarbów.
<laughs> To było w pierwszej części. Do 100 beczek z wietrzowego grogu sezamie. Otwórz się i tam chyba wyrosła ta skrzynia ze skarbem piratów. Pierwsza część, nie wiem czy kojarzycie, macie u mnie na kanale. Wrzucę wam tu gdzieś w prawym górnym rogu odnośnik do odcinka.
La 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 la.
Zwiotczałego drobiu!
Tak, to to samo. Czyli będzie tak.
Sezamie uparty!
To to samo, tylko będzie nie grogu, tylko drobiu.
Do 100 beczek!
Podoba mi się nawiązanie takie do pierwszej części, bardzo. Tym bardziej, że pierwszą część bardzo lubię, chociaż bardziej wehikuł czasu.
Otwórz się wreszcie! Zjełczałego prochu!
Czyli będzie...
Ali, kochanie, zostawiam klucz tam, gdzie zwykle.
A to w ogóle nie wiem, co to jest.
Ali, kochanie, zostawiam klucz.
A! Drób!
O, znów kurde ta menda głupia.
Au, au.
Boże, Reksiu, zaczynasz mnie dobijać.
Dawaj, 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 trzeci raz traf.
Upiorna kula zagmatała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Dobra, udało mi się. Uff. I za pierwszym razem przynajmniej tyle. Dobra, chciałem zerknąć tu, może to jest klucz pod wycieraczką.
Czyżby? Aha!
<laughs> Wiedziałem, że coś mi tu nie pasuje.
Sprytne.
Ona mówi, słyszycie? Kochanie,
Ali, kochanie, zostawiam klucz tam, gdzie zwykle.
a gdzie się w filmach amerykańskich zostawia klucze? Zawsze pod wycieraczką, zawsze.
Aha! Bierzemy kluczyk.
A to szkoda, bo myślałam, że będzie do 100 beczek.
Zwiotczałego
No.
tu beczek. Zwiotczałego drobiu. Sezamie uparty. Zjełczałego prochu. Otwórz się wreszcie!
Nie wiem, czy... Ciekawi mnie, czy kurde.
Otwórz się wreszcie!
Aha, no dobra, nie wnikam. Coś się chyba...
Sezam jednak okazał się pusty.
No jak pusty? Mamy Aladyna, kurde.
No, niemal pusty.
To lampa Aladyna na 100%.
Na środku bowiem stała tajemnicza dynia.
Na 100%.
Dynia? No chyba lampa. No to taka lampa Aladynia, rzekłbym.
Dokładnie. Aladynia.
No właśnie, mi też się tak coś kojarzy.
<laughs> Aladynia. Aladynio, chodź tu.
Potrzyj ją, Reksiu, a rychło!
A rychło.
Dzień dobry, jestem Dżin.
Nie no, żaba niebieska.
<laughs> Znacie mnie z takich bajek jak Lampa Aladyna i Lampa Aladyna dwójeczka.
Kijanka raczej. Ale
Wsławiłem się m.in. przeniesieniem pałacu Aladyna na dużą odległość. Spełnię wasze wszystkie życzenia, ale tylko trzy, jeśli rozwiążecie zagadkę.
powiem wam coś.
Dżinie, obawiam się, że pleciesz 3 po 3.
Tylko chwilę. Powiem wam, że nigdy, ale to przenigdy Aladyna nie oglądałem. Grałem kiedyś w starą walkę Aladyna pokroju tej samej, co na przykład...
La, la, la.
O, właśnie, może to będzie następna seria. Tak mi się teraz przypomniała giera, bardzo lubiłem. Przygodówka, taka platformówka.
La, la, dzyń, dzyń.
Nowe szaty cesarza, chyba coś takiego. To właśnie w pokroju tej zasadzie grałem w Aladyna. Zapiszę sobie grę.
Zapisz czy na tak.
Bo jeżeli chodzi o oglądanie, to Aladyna nie oglądałem przenigdy,
Kontynuuj grę.
La, la.
nigdy.
No to 3, 4. Dawaj no tę zagadkę, Dżinie.
Oto trzy kubki i trzy złote monety. Zadanie polega na tym, żeby umieścić monety w kubkach tak, by w każdym kubku znalazły się trzy monety.
Ho, ho! Zagadka jak się patrzy.
Ja podejrzewam, że musimy kubek... O! Ja inteligentny jestem taki, że po prostu...
No. Tada! Tada!
No nie może być, rozwiązaliście zagadkę.
Dawaj drugą.
No dobrze, słucham. Trzy życzenia.
No to 3, 4.
A myślałem, że trzy zagadki, lol.
Dawaj no tę zagadkę, Dżinie.
Oto trzy kubki i trzy złote monety. Zadanie polega na tym, żeby umieścić monety w kubkach tak, by w każdym kubku znalazły się trzy monety.
Tada!
No nie może być, rozwiązaliście zagadkę.
Nie wiem, o co tu biega. Chyba że powinienem na dynię kliknąć. Aha. No dobra, czyli ja wziąłem dynię Aladyna. O, fajnie przeszli przez zamknięte drzwi. Chyba że poczekaj ta. Go mogę kliknąć? Mogę. Chodź tu, no Reksiu, dawaj się plecak. Nie, to mi nic nie da. Więc wrócimy do... Tam też nie pójdziemy, więc wrócimy do Królewny Śnieżki. Na górę. Albo, poczekaj ta. Też nic. Ho, ho, ho. Siema. Też nie? A jak tam wejść na górę teraz, kurde? Tędy?
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal.
To ja wiem.
Góra.
Reksio potarł lampę.
O! Właśnie, wiedziałem, że to będzie to.
Nadeszła pora, aby wypowiedzieć ostatnie życzenie.
Ostatnie? Jakie ostatnie, jak ja wypowiedziałem zero?
Pałac, tak? No dobrze, panowie, skoro takie jest wasze ostatnie życzenie, proszę, oto pałac.
No taki sen.
<laughs> To pałac to raczej nie jest.
Ale przynajmniej murowany. Smok nie stopi, wilk nie zdmuchnie.
Ale patrzcie, jak on stopi.
Przykro mi, ale innych nie było.
Jak stopi lód, to ten dom spadnie w dół.
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal.
No, to na mnie pora.
No. Dawaj mi nagrodę. Nic? Aha.
Dzień dobry, zastałem. Witam was, jestem czarodziej Chrumburak. Zdaje się, że ktoś mnie szukał.
Chrumburak. W odpowiednim momencie, kiedy powinien być.
Ależ ja mam wyczucie czasu.
No nie wierzę, ale mamy szczęście.
A, mówiłem, jak to w filmach, jak to w bajkach.
Już myśleliśmy, że ta przygoda prowadzi nas donikąd.
Zawsze pojawia się wtedy, kiedy trzeba.
Oto dzielny pies Reksio, a ja jestem Kret Kretes.
Co chcielibyście się dowiedzieć od najbardziej magicznego wieprza w historii?
Magiczny wieprz w historii. Chrumburaku, siema.
Zapytaj o drób chaosu.
Jaki drób chaosu? Nic nie wiem.
No nie wierzę.
A, ty nie wiesz. A to jest, już wiem dlaczego chrumburak. Chrum, chrum, to świnia jest.
Co najmniej jedna część stroju tego, który tak potwornie mąci, jest czerwona. Być może i płaszcz, i kapelusz.
Mhm, co najmniej jedna.
No nie wierzę.
Zapytaj, co u niego słychać.
Co u niego słychać? Siema, coś słychać.
Co u mnie słychać?
Ziom.
No nie najlepiej. Moja moc magiczna wyraźnie słabnie. Nie jestem w stanie czuwać nad krainą bajek. Nie wiem, czemu wszyscy zamienili się w żaby.
Widzę, ewidentnie widzę, że...
Nic z tego nie
Mhm.
Żegnam was gorąco i życzę powodzenia.
Aha.
A ja chłodno i oziężle. Ale tylko dlatego, że jestem królową śniegu. Tak naprawdę też wam życzę powodzenia.
Aha. Spoko, ziom. Czyli co, jak wypytałem, ja to przeleciałem chyba tylko ewidentnie po Chrumburaka. Więc z tego, co mi się wydaje, to ja muszę wrócić teraz do domu.
A
Bo... Naprawić to nic nie naprawię. Czekajcie, co ja mam? Tu mam coś jeszcze? Klucz. Jeszcze spróbuję, wrócę, może kluczem coś zrobię.
czyżby? Aha! W życiu czasem jest tak, że...
Lol. Wcześniej tego nie zrobiłem? No, czyli zbagowałem grę, dostałem się bez klucza. Lol. Śmiesznie. Klucza już nie ma, więc wracamy. Wracamy oczywiście już do miotły, do Magixa. Pójdziemy do burektora Mateusza. W ogóle Chrumburak, nie wiem czy słyszeliście, miał głos identyczny jak dyrektor, ojciec dyrektor Mateusz. Burektor Mateusz. To raz, a dwa, że wiem, że jeszcze będzie trzecia fala, tylko nie wiem, czy ta trzecia fala nie będzie ostatnią. Jeżeli tak, to i tak będę musiał przerwać grę, bo widzicie, jak to laguje i no po prostu będę musiał zmienić w kodzie gry tak, żeby na przykład 5 gęsi zaatakować i żeby wygrać. Wiem, że w ogóle był jeden taki youtuber, nie będę wam mówił kto, bo go strasznie nie lubiłem, działał mi na nerwy. W ogóle, no nie wybił się w sumie od 2016, nie ma dalej 2000 subów nawet. 2015 nawet chyba.
I ruszyli.
To pewnie i tak lepiej niż ja, o Jezu, strzałkami.
O matku,
No ale się nie wybił. Mocno.
ratunku,
Nawet jeżeli ma 2K subów, to nie ma zasięgów.
ja nie chcę, Reksiu, to już.
Lol. To wiem, że muszę zobaczyć, czy u niego lagowało czarowanie, bo jak nie, to znaczy, że jest ten sposób jakiś na tego Reksia, bo wiem, że on też właśnie nagrywał na Windowsie 10. To to na 100%. No nic. Zobaczę po nagraniu tego odcinka.
A, o matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę.
Aczkolwiek to już tak końcówka gry, bo Krainę Czarów zwiedziliśmy, Bobro zwiedziliśmy.
Reksiu! A, to już koniec.
I to trzecie nie pamiętam.
Co ja tu robię? Oj, oj, oj.
Sorry, że nic nie mówię, ale to jak mówię, to przegrywać zaczynam, więc jednak wolę się skupić.
O matku, o, au.
I tak pewnie przegram, nie zrobię tego za pierwszym razem.
O matku, oj, au, au,
To latanie jest za ciężkie.
ała,
Zdecydowanie.
o matku, ała, oj,
Na moje upośledzenie zdecydowanie za ciężkie. A może akurat? Nie, gdzie tam?
o matku, oj, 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 o matku, au, au, o matku, o, a, ratunku, a.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Na resztkach HP, ale mi się udało.
Widzę magik przed nami.
Dobra, moi mili, mamy 22 minuty odcinka. W następnym odcinku udamy się oczywiście, bo jak widzicie, klepsydra miga mi do Serpentusa Snake'a nauczyć się ostatniego, czwartego już czaru. Nie pamiętam, który to czar był. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zachęcam do zostawienia łapy w górę. Dla mnie to jakaś motywacja, tym bardziej, że ostatnio jakoś takie mam zwątpienie, nie bardzo mam siły, żeby nagrywać. Nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji, starych do zostawienia dzwoneczka, bo wiadomo, że jak zostawicie dzwoneczek, to będziecie powiadamiani na bieżąco o moich nowych odcinkach, premierach i tak dalej. Pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak mój fanpage, to możecie też tam wbić, tam jesteście powiadamiani. Nie mówię, że zawsze, ale o nowych odcinkach, albo możecie nawiązać też ze mną kontakt. Ja się z wami na ten moment żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku, na razie, cześć.